Województwa Opolskiego, z powiatu kluczborskiego na wstępie bardzo chcemy serdecznie podziękować polskim lotnikom. Lotnikom, którzy w brawurowej, bardzo niebezpiecznej operacji w ciągu ostatnich kilkunastu godzin pomogli naszym rodakom, pomogli Polakom, wydostali ich z Izraela. Mówię to na wstępie, które nigdy nie powinny się pojawić, pana Pawła Kowala o jakiejś wojskowej defiladzie, o, o krytyce rządu związanej z bardzo ważną operacją w Izraelu. Namawiam i apeluję do całej opozycji. Powstrzymajcie się od uderzania w polskie bezpieczeństwo, powstrzymajcie się od robienia polityki na uderzaniu w polski mundur. Wielki szacunek dla polskiego munduru, wielki szacunek dla polskich lotników. Polski rząd nigdy nie zostawi żadnego polskiego obywatela, którego życie lub zdrowie jest zagrożone i naprawdę to, co się wydarzyło w ostatnich kilkunastu godzinach, to jest wielki powód do dumy. Powód do dumy z Rzeczpospolitej Polskiej, powód do dumy z polskiego munduru, z polskich lotników. Od tego chcieliśmy tutaj, szanowni państwo, zacząć, apelując do opozycji, aby naprawdę wstrzemięźliwie traktowała takie rzeczy i nie uderzała w polski mundur. Ale skoro mówimy o bezpieczeństwie, szanowni państwo, to dokładnie za sześć dni, piętnastego października, zdecydujemy o polskim bezpieczeństwie. Zdecydujemy w tym wymiarze takich małych naszych ojczyzn i całej Rzeczypospolitej Polskiej. Zdecydujemy, czy eurokraci narzucą nam przymusową relokację, czy do takich miast, miasteczek jak Kluczbork, Byczyna, Namysłów, Olesno będą relokowani imigranci, czy nie. Dlatego zachęcając do udziału w referendum, polski rząd rozpoczął między innymi profrekwencyjną akcję, zachęcając gminy do dwudziestu tysięcy mieszkańców do jak najliczniejszego udziału w wyborach, w wyborach parlamentarnych i referendarnych, po to, aby w tym najważniejszym akcie demokratycznym zagłosować za bezpieczeństwem, zagłosować za bezpieczną Polską, za tym, aby Polacy zabezpieczyli swoje bezpieczeństwo poprzez powiedzenie na przykład nie pomysłowi rozebrania zapory na granicy polsko-białoruskiej, czy przede wszystkim powiedzieli nie pomysłom forsowanym przez partię Donalda Tuska i Manfreda Webera, tak zwanej przymusowej relokacji. Zachęcamy szczególnie te samorządy, w których bardzo mocno działają ochotnicze straże, oczywiście powiatem Opole, miastem wojewódzkim Opole.
Ponieważ przekracza liczbę dwudziestu tysięcy mieszkańców, jest miastem na prawach powiatów. Do gmin i zostanie wybrana jedna gmina z najwyższą frekwencją w takim właśnie powiecie i w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym roku remizy, remiza strażacka zostanie za jeden milion złotych wyremontowana. To ma być właśnie taka pewna zachęta profrekwencyjna dla tych wszystkich polskich patriotów i opolskich patriotów, którzy mieszkając w małych gminach pójdą gremialnie zagłosować za polskim bezpieczeństwem. Dzisiaj, szanowni państwo, musimy bronić polskiego munduru. Dzisiaj, szanowni państwo, musimy bronić naszego bezpieczeństwa. To, co się w Izraelu, to, co te sceny i tych większych. Musimy zagłosować i przekroczyć konstytucyjny próg pięćdziesiąt procent, aby powiedzieć twarde nie przymusowej relokacji, by takie sceny, które w, w Niemczech, ale również te sceny z Izraela, gdzie terroryści po prostu atakują spokojnie mieszkającą społeczność, po prostu nie wydarzyły się nigdy w Polsce. To jest właśnie stawka tych wyborów. Tą stawką tych wyborów jest właśnie bezpieczeństwo. I nawet tutaj z powiatu kluczborskiego może taki powiat zdecydować frekwencyjnie o tym, czy referendum będzie ważne. Potrzebna jest pełna nasza mobilizacja samorządy do udziału w akcji profrekwencyjnej Bitwa o remizę Kluczborskiej, radny Sejmiku Województwa Opolskiego.
<clears throat> Proszę Państwa, spotykam się z mieszkańcami, rozmawiamy o tych problemach, które w tej chwili. Mieszkańcy boją się, boją się najjazdu uchodźców, boją się ich agresji, boją się terroryzmu, który przyszedł razem z nimi. Chcą żyć spokojnie, tak jak do tej pory.
W akcie znanym w twardo powiedział nie przymusowej relokacji. To, że dzisiaj gremialni mieszkańcy Opolszczyzny udział w referendum, strażacy, koła gospodyń wiejskich, patrioci, wszyscy mieszkańcy po to, żeby żyć w bezpiecznej Polsce. Bardzo serdecznie dziękuję.
Pan Jerzy Niedźwiecki, tak?
Tak.